Bellies! Rozkoszne brzuszki z Belliville.
Młak, młak, hejgu, yummy, yummy, bubi bu. O, jesteście! <laughs> Witajcie w Belleville! Przeglądam właśnie moje notatki, bo dzisiaj zdaję egzamin z języka Bellies.
Tak, Bociek stara się nauczyć ich języka, od kiedy się tu pojawił. Niestety, nauka języków idzie mu słabo, zgadzacie się?
O czym ty mówisz? Mówię po angielsku. It's my life, let it be. I trochę po portugalsku. Muito obrigado, patia noai. Ale język Bellies jest taki trudny, Beth, na pewno nie zdam.
Nie mów tak. Zobaczysz, na pewno zdasz. Po prostu wczuj się w sytuację. To klucz do tego, żeby zrozumieć Bellies. Uwaga, uwaga, zaraz zaczynamy egzamin.
Nie, jeszcze 5 minut.
Błąd, pierwsze zadanie. Młak, młak coś powie, a ty musisz przetłumaczyć jej słowa.
Oj, oj, oj. Młak, młak mówi, że musi iść do toalety. Nie, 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 ja muszę iść do toalety. Tak, mam pilną potrzebę, żeby iść do toalety. Bardzo pilną, tak.
Błąd. Młak, młak powiedziała. Powodzenia z egzaminem. Na pewno pójdzie ci świetnie. Widzisz? To było takie oczywiste.
Och, nieważne. Zmyliło mnie to ostatnie pierdnięcie.
Posłuchaj, żeby wiedzieć, co one mówią, musisz dobrze znać Bellies, który to mówi. Młak, młak zawsze mówi o pozytywnych rzeczach i mówiła to bardzo słodko, patrząc ci w oczy. To było jasne. Drugie zadanie. Słownictwo. Jak powiesz, jestem głodny?
Yummy, yummy.
Powiedz to z większym przekonaniem, tak jakbyś naprawdę był głodny.
Yummy, yummy!
Dobrze. A jak powiesz, mam gorączkę?
O, to wiem. Muszę sobie tylko przypomnieć. Już wiem. A, E, I, O, U.
Błąd. Poprawna odpowiedź to...
O, było blisko.
Jeśli tak mówisz. I ostatnia rzecz. Jak powiesz, muszę iść do toalety.
O, to znam. Poczekaj chwilę.
Dobra odpowiedź. Zdałeś test słownictwa.
Japi! Zdałem! Tak!
Egzamin jeszcze nie jest skończony. Trzecie zadanie. Rozmowa między dwoma Bellies. Jak już wiecie, jeśli położycie dwa bobasy obok siebie, zaczną ze sobą rozmawiać.
Bobby Boo!
O czym rozmawiają Willy Wolf i Bobby Boo?
O samochodach?
Błąd. Możesz spróbować jeszcze raz.
Już wiem! O pogodzie!
Błąd. Rozmawiają o robieniu żartów.
Oczywiście. O czym innym mogliby rozmawiać? Ostatni chichot był podpowiedzią.
O, coś czuję, że oblałem.
Błąd. Zostało jeszcze jedno zadanie i to najważniejsze zadanie. Opieka.
Opieka? To nie było częścią egzaminu.
To jest w ostatnim rozdziale książki. Zróbmy ten test.
Yummy.
Czego potrzebuje Yami Yami?
Ton głosu, ten wyraz twarzy. Powiedziałbym, że potrzebuję gruszki do nosa? Nie ma mowy! Nie gruszkę do nosa, oczywiście, że nie. Wydaje się być słaba, więc jakieś musujące witaminki. To też nie. Ona potrzebuje... Chce, żebyśmy jej zaśpiewali. Oczywiście, bo jest śpiąca, a nie może zasnąć.
Odpowiedź jest poprawna.
Super! Zdałem! Mimo wszystko potrafię mówić w języku Bellies.
Błąd. Bociek powtarza wszystko, co mówi Beth i wykazuje małą znajomość tematu. Ostateczny wynik niezaliczone.
O, zostaliśmy przyłapani, Beth.
Nic się nie stało, nie martw się, bo teraz wiesz o wiele więcej o ich języku, prawda?
Tak, pewnie.
I to jest najważniejsze. Musicie wiedzieć, że język Bellies zależy od wielu rzeczy i osobowości każdego bobasa. Tak samo jak ważny jest ton ich głosu. Ale jestem pewna, że swoje własne rozkoszne brzuszki będziecie rozumieć doskonale.
Tak! Zostaw komentarz z wyrażeniami, których używają rozkoszne brzuszki i słowami, które znasz w innych językach. Podzielmy się wiedzą!
Zasubskrybuj kanał Bellies, jeśli chcesz być na bieżąco z każdą rzeczą, która dzieje się w Bellies.
I polub ten filmik, jeśli lubisz różne języki.
Bellies! Rozkoszne brzuszki z Belleville.
Witajcie w Belleville!
Jestem Belitronik, Beli Komputer, ekspert w świecie Bellies.
A ja jestem Bociek, najbardziej Belly Cool bocian w... Co? Znowu jesteście niegrzeczni.
Oni po prostu chcą się bawić.
Jestem dzisiaj bardzo zmęczony i ostatnie, co chciałbym robić, to się Ach, co za niegrzeczne bobasy! Kto to zrobił tym razem?
Hej, dzieci! Gdzie wy jesteście?
Bawią się w chowanego.
Co?
To popularna gra, w którą bawi się w miejscach, gdzie można się schować, jak park czy dom.
Wiem, co to za zabawa, Belitronik. Ale wcale w nią teraz nie chcę grać. Uch, myślę, że ktoś mógłby mi pomóc.
Oczywiście Beth! Bohaterka Beth przybywa na ratunek.
Ach.
Już pędzę. Co z tobą, Boćku?
Cześć, Beth. Nie wiem, co się stało z rozkosznymi brzuszkami. Nagle wszystkie się schowały. Pomożesz mi je znaleźć?
Jasne. Zaraz zobaczycie, jak je znajdziemy jedno po drugim. A wy, kochani, zostawcie komentarz, jak domyślacie się, gdzie schowały się Bellies. Od czego zaczynamy?
O, nie wiem. Jestem pewien, że są w takim miejscu, że szybko ich nie znajdziemy.
Na to wygląda, bo nie widzę niczego dziwnego na pierwszy rzut oka.
Przed tobą jest jakieś podejrzane pudełko. Jestem w 100% pewna, że w środku jest jakiś Bellies.
To prawda. Otwórz je, Beth.
O, to Muak Muak, mamy cię! <laughs> Zobaczmy, gdzie może być kolejny. Może ukrywa się pod stołem? Nie.
A za moimi plecami? Przysięgam, że widziałem, jak kamera się ruszała.
Kamera?
Tak, kamera mi odpowiedziała. Jeśli jakiś rozkoszny brzuszek jest za kamerą, pokaż się. Tam się kryje jakiś Bellies.
Sprawdźmy, czy to prawda. Czy tu się kryje jakiś Bellies? <laughs> Miałeś rację, to Pinky Twink.
Jupi! Szukajmy trzeciego bobasa. A wy pomóżcie nam w komentarzach. Słyszysz to? To chyba dochodzi z łazienki.
Błąd. Pinky Twink i Muak Muak mówią zimno, zimno.
W misce z ciastkami, Beth!
Tak! To Yami Yami! Tu jesteś, kochanie. A teraz pomożesz nam znaleźć Bobby Boo. Gdzie może być ten niegrzeczny chłopiec? Boćku, patrzyłeś na suficie?
Nie, ale nie wygląda na to, żeby tam był.
Widzicie coś? Tak? Mówią, żebyśmy zobaczyli na taśmie.
Prawda, tam jest jakiś niezidentyfikowany, zakryty obiekt. Aha, <laughs> tu jesteś. 4 na 4, gratulacje.
Jupi! Piąteczka Beth! Ha! Super się bawiliśmy grając w chowanego, prawda? O, one znowu zniknęły.
Chyba chcą zagrać jeszcze raz. Tym razem pójdzie nam szybciej.
Mam nadzieję. A wy, nasi przyjaciele w domach, musicie nam pomóc. Zostawcie komentarz z informacją, gdzie teraz są nasze Bellies. A jeśli chcecie wiedzieć, co dzieje się w Bellyville, zasubskrybujcie nasz kanał.
I polubcie ten filmik, jeśli lubicie bociany.
Bellies! Rozkoszne brzuszki z Bellyville.
Witajcie, kochani! Jestem Belly Bociek, najbardziej Belly Cool bocian w Bellyville. A dzisiaj porozmawiamy o... O czym dzisiaj będziemy rozmawiać, Beth?
Nie wiem. Też nie przygotowałam nic na dzisiaj. Hej, o czym chcielibyście się dowiedzieć? Zostawcie komentarz z sugestią. O, możemy także zapytać Bellies. Hej, maluchy! O czym chcecie dzisiaj porozmawiać?
Chciałyby, żeby Bociek przypomniał nam dzień, w którym się poznali.
Serio? O, biedny Bociek! Wtedy jeszcze sądziłem, że wszystkie bobasy są miłe i spokojne. Byłem bardzo upartym młodym bocianem, szukającym nowych wyzwań i przygód. O. Nie chcę teraz buziaczków. Co się dzieje? Kto daje buziaczki? Wow! Co za urocze dziecko! Jak masz na imię? O, więc ty jesteś Młak Młak, tak? Wyglądasz tak uroczo i słodko. Chcesz się przytulić? Pewnie. Zaraz cię przytulę. Ale najpierw musisz o to ładnie poprosić. Jestem pewien, że taka urocza dziewczynka jak ty umie być grzeczna, prawda?
O, jejku, przesadziłaś. Rozumiem, że to nie było specjalnie, prawda? O, rany! Kochanie, jesteś bardzo słodka, ale jesteś też trochę niegrzeczna. Cóż, przynajmniej wyglądasz na spokojną. Bo ja jestem bardzo niespokojny, wiesz? I denerwuję się każdą małą rzeczą i...
Booby boo!
Aaaa! Przestraszyłeś mnie!
Booby boo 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 boo.
Bobby Boo, oczywiście. Ty też wydajesz się być bardzo słodki, ale widzę, że lubisz straszyć ludzi.
Booby boo.
Co jeszcze lubisz robić? Może mogę ci jakoś pomóc? Nie wiem, w lataniu, słuchaniu żartów, opowieści. Mogę też zaśpiewać ci piosenkę. Nie mam pojęcia, co ty mówisz. Nie rozumiem. A! Wąż! Pomocy! Pomocy! Ups, to trochę dziwne. Ten wąż się nie rusza. Czekaj, czekaj, bo jest plastikowy. Wszystko jasne. Oprócz straszenia innych, lubisz też robić żarty. O, kolejne dziecko? Ona też jest taka słodka. A więc ty jesteś Pinky Twink. A ty jak mnie zaskoczysz? Zaczniesz biegać dookoła? Jesteś super szybka. Żartuję. Jesteś za mała, żeby tak było. <laughs> Ale co to za prędkość? Hej, Pinky Twink! Może uspokoisz się na chwilę? Nie mogę za tobą nadążyć. A! Kręci mi się w głowie! O rany! Wasza trójka ma zdecydowanie za dużo energii. O, jestem wykończony. Całe szczęście, że mam swoją przekąskę. Ona doda mi sił.
Yummy, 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 yummy,
Co to było? Ktoś jeszcze tu jest?
yummy, yummy.
Miło cię poznać, Yami Yami. Jestem Bociek. Nie wiem, czy lubisz się przytulać, robić żarty, czy skakać lub biegać z miejsca na miejsce. Cokolwiek lubisz, to na pewno jest to super, o ile dasz mi zjeść w spokoju moją przekąskę.
Yummy, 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 yummy.
A! Te dzieci są niepoprawne! A to dopiero początek!
I tak właśnie się poznaliśmy. <laughs> One kochają przypominać sobie ten dzień.
Nie dziwię się, to było spotkanie.
<laughs> A wy zostawcie komentarz z najśmieszniejszym wspomnieniem, jakie macie.
Pytacie nas, jak adoptować rozkoszne brzuszki, więc jeśli chcecie wszystkiego się dowiedzieć, poproście mamę lub tatę, żeby zasubskrybowali tę stronę.
I zasubskrybujcie nasz kanał, żeby wiedzieć, co się dzieje w Belleville.
I polubcie ten filmik, jeśli lubicie bociany. <laughs>
Bellies! Rozkoszne brzuszki z Belleville.